Proszę Państwa, protokół Komisji Konkursowej Wieniec Dożynkowy Gmina Chełm z dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Komisja w komisji Iwona Bedłuszak yy, Kamińska, członek komisji. W dniu dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na dożynkach gminnych nad Zalewem w Żółtańcach odbyło się spotkanie komisji konkursowej w związku z realizacją konkursu Wieniec Dożynkowy. Konkurs adresowany był do mieszkańców gminy Chełm. Do konkursu zgłoszono siedem wieńców dożynkowych. I tak, Związek Emerytów i Rencistów Strupin Duży, Stowarzyszenie Tradycja Janów, Schola Alaudane Podgórze, Alaude, przepraszam, no tutaj krzyczą. Koło, Koło Gospodyń Wiejskich Rozdziałów, Koło Gospodyń Wiejskich Staw, Seniorzy Ucher i Jagodne Wieś Jagodne.